Ale no, pogoda trudna, nie ma się co oszukiwać, ale taka faktycznie no, wiślana. Dużo deszczu, dużo mgły. No dzisiaj na Dobce to warunki kosmicznie trudne, chyba wszyscy to potwierdzą. Nie, ale fakt, przejechany testowy i teraz te 4 OS, zależało nam na tym, żeby pojechać czysto, bo faktycznie tylko strefa zmiany opon, byliśmy bez serwisu, więc należało dobrze zawiadywać też samochodem, jego jakością. Efekt chyba jest fajny, bardzo jakby podoba mi się i jazda, i czas. Jesteśmy z tego, co patrzymy mniej więcej na drugim miejscu w generalce historyka. Bardzo szybko jadą koledzy Fordami, Marek Suder, który miał chyba kłopoty z kołem, z oponą, ale kolega Grzelewski też bardzo szybka jazda. No warunki są ekstremalnie trudne i my jadąc na końcu zawodów po prostu mierzymy się i z błotem, już mocno ze zniszczoną drogą. Ale najgorsza chyba faktycznie była mgła. Natomiast nie ma co ukrywać, mamy wielką, przynajmniej ja mam, chyba Grzegorz też, mamy bardzo dużą satysfakcję tą dobkę po ciemnym, już w pełnej nocy i w mgle. Wygraliśmy fajnie, wyraźnie i to nas cieszy, bo opis zadziałał, myślę, świetnie. Grzegorz bardzo rozsądnie pojechał, płynnie. Ja też starałem się jakby troszkę tam pomóc z dyktandem. Wynik jest fajny. Jutro też jest dzień, zobaczymy. No, mamy swój plan i chcemy go zrealizować po prostu.